Sprzątnij rywali, nim ktoś się rozwali, na mieście władzę dziel i rządź. Wszyscy zaprzedani, wszędzie pełno drani.
Witaj w naszej ferajnie!
Na ulicach miasta Gadżeton.
No i kto ma lepszą kartę?
Hej ludziska, z tej strony Basker, a to jest Hearthstone i mamy dzisiaj 40 pakiecików. Wczoraj albo przedwczoraj, dokładnie nie wiem, kiedy to wrzucę, ale prawdopodobnie w sobotę, czyli wczoraj, no tak, wczoraj, wyszedł nowy dodatek. Ciemne zaułki, no nie tutaj, sklep. Ciemne zaułki Gadżetonu. Dobra. Nakupiłem sobie, uzbierałem sobie golda, zachomikowałem to wszystko i mamy oto 40 pakietów przygotowanych na to, co tutaj się stanie. I tak, od razu mówię, że sobie sprawdzimy prawdziwość tej tezy, że 1 na 40, to znaczy co 40 paczek jest 100% legenda. Paczkę wcześniej z karczemnej bójki otworzyłem, była legenda i zobaczymy teraz. Teoretycznie najmniej powinna być jedna legenda. Najwięcej no to w sumie ile się da, 40. <laughs> No, ale najmniej jedna. Więc otwieramy pierwszą paczkę. Zobaczmy animację otwierania, czy jest ładna, czy nie. Mam nadzieję, że dźwięk jest dobry, ale chyba tak. Bardzo fajny, bardzo fajna animacja i w ogóle. Aha, podoba mi się. No wiadomo, najsłabszy booster. Co my tu mamy? No, komonów nie będę opisywał, bo w sumie no, będzie ich zbyt dużo. Rare, co tu jest? Opiekun posępnego zaułka. Okej. Dobra, lecimy dalej. 39 paczek. Liczę na dużo legend, oczywiście dużo epików. I liczę, że z tego, co tutaj nam wypadnie, stworzę jakiś fajny deck. Okej. Zwykły booster. No to dlatego, znaczy no w sumie tak zauważyłem, że jak się trafia legenda, to potem loty tych paczek, jakość tych paczek się zaniżają. No ale zobaczymy. Dobra, nadal zwykła paczka, ale spoko. Jest ok, ponieważ na razie żadnych komonów nie mamy, no to już mamy, tak? Ale wszystkie karty nam są potrzebne. Myślę, czy otwierać przeciągając, czy spacją może. Nie wiem, jaka szansa będzie, no nie, na legendę, jak będę tak otwierał. Dobra, nic nie ma. O, za kolejność, dobra. <laughs> Nieważne. Okej, mamy już pierwszą kartę z, że tak powiem, nie wiem, efektem? Nie, to nie jest efekt. Przynależną do trzech klas. Nam się tutaj wyświetla. Fajna animacja, to nie jest złota karta, nie, ale są animacje, wow. Wiem tyle, że od razu po wyjściu, chyba nie w Europie, bo w Europie to zatrzymali, w Ameryce przynajmniej, wypadało zbyt dużo tych kart. U, jest epic, jest pierwszy epic. Ciekawe jaki.
Dobierz dwie karty, dobra, nic już się... To jest fajne, czy fajne w sumie? Nie no, może być. Tak teoretycznie za jeden many dobierz dwie karty. Teoretycznie, bo wiadomo, możemy dobrać jakąś jedynkę i wtedy już nie będzie fajnie. No. W Ameryce przynajmniej. Zbyt dużo, to wszędzie w sumie, wszędzie chyba. No nie wiem, nieważne. Zbyt dużo kart dla trzech klas leciało, tych nowych, bo był jakiś tam błąd. I wszyscy, którzy kupili tam paczki, Blizzard im zwracał chyba 30% tych paczek, czy tam hajsu, nie wiem w sumie, czego tam zwracał. Według mnie spoko, bo więcej szans na legendę z tych potrójnych. No i dodatkowo więcej paczek, tak? Dobra, taki podwójny booster, że tak powiem, bo dwie rzadkie karty. Wojownik wszystkie klasy właśnie. Jak będziemy mieli tą potrójną kartę dla trzech klas, zobaczymy, co tam jest napisane. Tutaj nie ma niestety legendy. W co celuję? Nie mam pojęcia, tak w sumie nie mam pojęcia, w co celuję, w cokolwiek, w jakąkolwiek legendę. Będzie fajnie, nie ma jakiejś takiej legendy chyba. Znaczy w tego Kozakusa, czy jak mu tam jest. No on byłby fajny. Ale tak, to nie ma jakiejś legendy, tak na przykład jak Ragnaros, takiej bardzo... Aha, dobra, już widzę. Mag, kapłan, czarnoksiężnik, fajnie, fajnie. No, nie ma jakiejś takiej legendy, która się tak bardzo wybija. Przynajmniej nie kojarzę takiej. Na przykład jak Doktor 7, no. No nie kojarzę takiej, żeby była jakaś fajna, taka bardzo. Więc w sumie na każdą liczę. O, jest Epic, dobra, Epic 2 rary. Bardzo fajnie. O, jest dachowiec. Jaki on fajny. Czy on jest słodszy od Płetwina? Tego za 0? Nie wiem, bardzo możliwe. Otwiera... O, złoty rare. Bardzo fajnie. Zadaj 2 obrażenia wszystkim stronnikom. Zatrzymany, czyli o 1 więcej i 2 razy lepszy efekt. Ale to jest wszystkim stronnikom, więc no nie wiem, czy to będzie fajne. Możliwe. Okej, brudny szczur. A, to jest ten Deathlord, tylko że w drugą stronę on działa. Już widziałem fajne z nim place'y, więc to może być nawet okej. Dobra, 10 paczek już poszło. Mamy naszą 11 paczkę. Okej, czy będzie legenda? Nie, jeszcze nie. Był przed chwilą epic, więc teraz normalny booster. To ta karta, nie wiem, po co ona powstała. To czy wiem, dla tej karty za 2 many, co zniszcz zamrożonego stronnika, no ale... No ale... A, no nie bardzo tak myślę, no nie bardzo. Dobra. Legenda? Legenda? Już coraz większa szansa jest, nie ma legendy. Zwykły booster, spokojnie. To jest przygotowanie do przyszłych legend, tak? Tak jest, dokładnie. Aha.
Tutaj legendy chyba nie ma. Piosna karta nie ma. Zwykły booster. Spoko. W ogóle ten nefrytowy golem. Ja na pewno zrobię pod to deck, bo to wygląda bardzo fajnie. Pewnie każdy zrobi pod to deck. Się mogę założyć. Już chyba były jakieś gierki, tak? Jakieś streamy. Uuu, jest legenda. Tak w sumie nie zauważyłem tego. Najeżdżam tak, a jeszcze była animacja otwierania. Dobra, mamy pierwszą legendę. Mamy pierwszą legendę. Ciekawe, czy będzie złota. Jeszcze nigdy nie wypadła mi złota legenda. Ani nigdy nie wypadły mi dwie legendy z jednej paczki. Może teraz się to zmieni. Nie, niestety nie. Piącha, o! Ta legenda jest bardzo spoko. Tak uważam. No. Nawet bardzo. Dobra, jedna legenda z 40 paczek, norma <laughs> zrobiona. Czyli teraz 0 legend do końca pewnie. Hehe. Nie no, mam nadzieję, że będzie jeszcze jakaś jedna fajna legenda. Ale już jest chyba trzeci epic. Dobierz kartę, jeśli ten stronnik ma dwa lub więcej ataku. Aha, czyli bufowanie kreatury. Czy to jest fajne? Nie wiem. <laughs> Okaże się. Później. Aha, tu mamy coś. Niestety nic. Zwykły booster. No dobra. 20... 23 karty w sumie. Karty? 23 pakiety jeszcze przed nami. A ten pakiet jest chyba 17? Jakoś tak, czy 16. No, złota zwykła karta. Będzie na pył, jeżeli będę miał takie dwie, bo no nie jakoś się za bardzo mi się teraz... W sumie nie mam parcia na złote. O, monetka. Dla Rogue'a. Według mnie to jest fajne. Jak on się nazywa? Miracle Rogue'u. Myślę, że będzie grany, no. Z Auctioneerem. Mhm, jak najbardziej. Nic nie ma. Smutno, smutno, ale dobra, mamy nefrytowy idol. Spoko. Razem z Fandralem możemy sobie zrobić pełny deck i przyzwać mnóstwo tych właśnie golemów. Co jest bardzo fajne. No ale muszę mieć najpierw Fandrala, a go nie mam. <laughs> Smutno. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, co nam wypadnie. Jest rare już, jeden, dwa rare'y. Okej, to już wiecie. Ten wykres idzie w górę powoli. To oznacza, że za niedługo będzie legenda. <laughs> Może. No 20 paczek, połowę już przeszliśmy, więc szansa na legendę. Chyba 26 paczek mieliśmy mamy do otwarcia. Od legendy. Już się otworzyliśmy, jeszcze 20, raczej będzie ta legenda. To jest wszystko raczej. Więc no wiecie. Nie wiadomo. Jest Epic 1. Zobaczmy jaki. Okej, gruba ryba. O, taki 2 na 10 mi się wydaje. Chociaż w sumie Może nie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dobra. Zwykła paczka. Zniszcz stronnika i jeden ze swoich kryształów. Spoko, dla czarnoksiężnika. Kolejna karta, która niszczy kryształ many Warlockowi. No spoko. Już wcześniej był ten Taunt 3 na 5, zatrzymany chyba. Który też niszczył kryształ many i który był niegrany, więc zobaczymy, jak z tym będzie. Widzę, że mamy dużo tych, już chyba nam z 5 takich wypadło. O, tak mi się wydaje. Nefrytowy duch, bardzo fajnie. O, i kolejna monetka. Świetnie. Chcę jak najwięcej nefrytowych golemów mieć. Zrobię pod to deck, muszę zrobić pod to deck. I oczywiście kartę pod Priesta bym chciał bardzo. Bo Priest dostał teraz wielkiego buffa, dlatego że był słaby przez cały czas. Znaczy przez cały czas, może nie przez cały czas, przez ostatni dodatek, tak? I chyba jeszcze poprzedni, chociaż nie jestem pewien. Nie wiem, przez ostatni chyba tylko. Okej, w sumie ciężko powiedzieć, jak się widziało tylko szamana <laughs> na rankedach. Dobra, co mamy teraz? Przekupka z zaułka, okej. Daj twojej broni w twojej ręce +1/+1. Bardzo fajne, myślę, że dla Agro Warriora. Co mnie trochę smuci, bo nie lubię agro. No ale no spoko. Dobra. Co my tu mamy? I legenda nie ma niestety. Trudno. Mamy tego chemika, pomylony chemik. Tamten był chyba szalony. Tak? Alchemik? Czegoś tak? Który zamieniał ten 2 na 2 za 2. Pewny nie jestem. Dobra. Myślę, że to była złota, bo znowu jakiś fragment tej animacji mi został, no nie? Okej, <laughs> Furia cieni, zaraz będzie w drugą stronę. Pewnie 5-1 z 1-5 z ukryciem, tak? Zgadłem? Czy nie? Mamy dużo furiatów w sumie, już mamy 4 furiatów. Nie, nadal nic. No liczę jeszcze na jedną legendę, no naprawdę. O, mamy dla kapłana, bardzo fajna karciocha. To jest jak ten z Detraflem, 3-4, tylko że ten z Battlecry'em, czyli jest 2 razy lepszy. Aha. I coś fajnego, uwaga, ostatnia? Nie. Niestety zwykły pakiecik. Aha, sekret tam był, jak pewnie widzieliście, według mnie ten sekret jest słaby. Chyba że na Thaurisana. No, to by było dobre, bo wtedy mamy na 100% 2 tiki Taurisanem. No, ej, w sumie jakiś combo, nie wiem, Malygos z Taurisanem. Ej, to by nie było głupie. No. W sumie. Wieprz. Jeden z 3 wieprzy, który otrzymuje szarżę, kiedy coś. Ten, kiedy twój przeciwnik ma 6 lub więcej kart. Według mnie niegrane będzie w ogóle, ponieważ to jest strasznie sytuacyjne. Gramy na agro, ta karta jest niegrana. Niestety. Dobra.
No niestety, zwykły booster, a mamy tylko jeszcze 9. Oprócz tego jest 9. O, mieliśmy tamtego Smitha. Co nam daje za tyle, ile zaatakuje, tyle nam daje armora. Co jest bardzo fajne, serio. To jest takie za Mariel mi się wydaje, że to jest zastępstwo. Która za niedługo wyrotuje. Chociaż ja i tak będę chyba grał na Wildzie teraz, no, tak mi się wydaje. Oho, dobra, lecimy. No już niedużo zostało i liczę na legendę. Cały czas liczę w głębi serca na legendę. Może złota? Ha, a może dwie w jednym. To było fajne. A najgorzej jak będzie tylko jedna z 40. O, to będzie złe. Jest legenda, dobra, ja dziękuję, dziękuję bardzo. Jestem spełniony, aż się nawet napiję łyka herbaty. Zobaczmy. Dlaczego? Mogłem mieć dowolną legendę, nawet jak była niegrywalna, miałbym nową. Coś mi mówi, że mam grać Face Hunterem. Znaczy to teoretycznie jest do trade'ów, ale tak bije Face'a, tak? Okej, no dobra, ale przynajmniej kolejna moneta. I pokątny bardzo fajnie działa z Leroyem u przeciwnika. <laughs> No, widziałem już takie akcje, że Leroy może zadać w jednej turze nam 16 obrażeń bez dopaków żadnych, no. To jest spoko, według mnie. Świetna karta. <laughs> Dobra. Jak na razie to jest jakiś dramat. Wynik tego openingu to jakieś nieporozumienie. Coś się ewidentnie popsuło. O, okej. Złota karta kolejna. Ile mamy złotych kart w sumie? Chyba 3 dopiero. 4 może? No, nie jest źle. Ale jest źle, że tą legendę, taka sama legenda. O, to mnie tak boli. No dobra. Odgrywają się tymi właśnie złotymi, tak? Ten opening ratuje się tym. O, tak powiem. Może będę miał na jakąś jeszcze legendę. W co wątpię, no ale kto wie. Przedostatnia paczka. Zwykła. To boli, to bardzo boli. Dobra, i sprawdźmy sobie ostatnią paczkę. Tutaj są właśnie dwie legendy. Nie wierzycie? To nie ta. Co tu mnie się stało? O. Widzę, że ciekawie. Jest epic. I jeszcze tu będzie legenda. No nie ma. Niestety, legendy nie ma. Ale mamy Rera i Epika. O, i mamy bardzo fajnego Epika. Light bomba, tylko że do 5. Jak dla mnie bomba. <laughs> I mamy bardzo fajną karciochę. Jej, cały biały. No dobra, 40 paczek, dwie legendy. W sumie jedna legenda, bo jedna jest taka sama.
No spoko. Tworzenie kart. 865. Smutno trochę, co prawda. Będę miał na następną legendę, nie będę miał, ale w sumie jakbym sobie takie coś odczarował, to może by mi się udało. Wpiszmy sobie nowe. Nowe czy nowa? Nowe. Mamy raz, przyzwij, aha, otrzymujesz pusty kryształ many. Mało tego, ej, znaczy ja nie dostałem tego za jeden? Czy po prostu, aha, najechałem na to wcześniej i w nowych się nie pojawiło, pewnie. Tak strzelam. Raz, dwa. No i w sumie tyle <laughs> kart pod niego. Na pewno to przeznaczę na deck pod właśnie nefrytowego golema. To jest więcej niż pewne. Tutaj mam jakiś sekret, bufowanie, no i oczywiście legenda. No. Dobra. No i w sumie tyle. O, <laughs> fajnie, dostałem tego teraz. Nie wiem. Okej. Możecie sobie tutaj przejrzeć co i jak. To raczej spyłuję, to jest bardzo szybko. O, fajnie. <laughs> To też sobie spyłuję. Spyłuję bardzo szybko, ponieważ to jest słabe, tak w sumie. Chociaż dobra, zostawię, jak na razie, jak te będę miał razy dwa. To wtedy. Okej, to jakieś monetki w ogóle. <laughs> Furia cieni. Zostawię sobie go, śmieszny, śmieszny, to jakiś agro może. Szaman dostał nową broń, raczej nie bardzo. Przyzwij nefrytowego golema. O, on też jest pod nefrytowe golemy, ale jednak wolę druida. No. No ale przepraszam, 2 na 2 za 2, co to ma być, jak było 3 na 3 za 1? Heh. Taki żart z poprzedniego dodatku, tak? Z poprzedniego? Nie, jeszcze z wcześniejszego chyba, z pradawnych to był. Ta broń z czego była? Już nawet nie wiem. Ta 1-3, która mogła mieć 3 na 3. Nie mam pojęcia. Burlok, fajnie, za 4 many. Jakoś nie widzę tego. Takie karciochy. Zamiana dla Mariel. Trochę taka nieudolna, no ale zawsze. I zwykłe, mamy bardzo dużo tych właśnie. Zaraz sobie, właśnie, może sobie wpiszę golem i mi wtedy wszystkie wyskoczą. No, trochę złotych jest, z tego co widzę. Jak wpiszę golem... Okej, mam jeszcze tego nefrytowego golema. W sumie tyle. No, tu mamy tylu. No mamy te dwa razy. Idole. No tutaj teoretycznie, ale no raczej tak... Ja obstawiam, że tylko druid będzie grał. No, tak mi się wydaje. Dobra. W sumie co to jest, bo nawet nie spojrzałem. Daj mu prowokację, okej. Chociaż w sumie to jest nawet całkiem ciekawe. No, to zależy. Zobaczymy z czasem. Ja w tym czasie w sumie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Dwie legendy, w tym jedna już spyłowana. I to wcale nie przez to, że była słaba, tylko że była druga. Smutno i teraz ile to? 6 chyba pakietów otworzyłem. Czyli czekać kolejne, powiedzmy 20 pakietów na kolejną legendę. Trochę smutne.
No ale co zrobisz, co zrobisz? No więc jeżeli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli nie, łapkę w dół. Możecie zasubskrybować ten kanał. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej, na razie.